Norwegia jest w dużym stopniu państwem socjalistycznym. Ja właśnie od takiego państwa uciekłem w roku osiemdziesiątym trzecim. Norwegia tylko z pozoru jest krajem bardzo tolerancyjnym. Państwo ma dużą kontrolę nad obywatelem i może bardzo głęboko ingerować przez różnego rodzaju instytucje państwowe w życie prywatne obywatela.
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj mam specjalnego gościa. Będę rozmawiał z panem Henrykiem Malinowskim, który jest polskim dziennikarzem, reporterem i korespondentem. Oprócz tego jest tłumaczem języka norweskiego, który w Norwegii spędził trzydzieści lat, a obecnie jest już w Polsce. Witam bardzo serdecznie.
Witam, dzień dobry. Pewien brytyjski instytut badania e, opinii społecznej e, wziął pod lupę trzydzieści trzy kraje, w których na przykład jednym z takich głównych czynników, które były badane, był tak zwany rygor społeczny, a więc takie niepisane zasady funkcjonowania społeczeństwa, którymi musi się cudzoziemiec, czy też Norweg, musi się im poddać, tak?
Mhm.
Te trzydzieści trzy kraje zostały podzielone na pięć grup i w pierwszej grupie były takie kraje jak Pakistan, Malezja, Singapur i, i na końcu były kraje, gdzie jest jak gdyby największy luz, mówiąc potocznie, tak? No i proszę sobie wyobrazić, że Norwegia znalazła się, tak, dobrze <laughs> Państwo zgadują, znalazła się w grupie tych pierwszych pięciu krajów o największym rygorze społecznym. Ci, którzy mieszkają w Norwegii jakiś czas lub wiedzą trochę o tym kraju, słyszeli pojęcie Janteloven. To jest taki pewien rodzaj takiego kodeksu zachowania społecznego. To jest, można powiedzieć, sprawa, która została zaczerpnięta z twórczości norweskiego pisarza Aksela Sandemose, gdzie on w takiej fikcyjnej miejscowości Jante opisał tą miejscowość i w niej życie. W związku z tym panowało tam dziesięć takich różnego rodzaju zasad niepisanych, a więc nie wyobrażaj sobie, że jesteś kimś lepszym, nie wyobrażaj sobie, że coś potrafisz. I jak pan zapyta Norwega, to większość Norwegów przyzna, tak, u nas w Norwegii te Janteloven, a więc prawo pochodzący z miejscowości Jante, dalej obowiązuje. W związku z tym nie jest łatwo Norwegowi, a zwłaszcza cudzoziemcowi, funkcjonować w takim rygorystycznie e, rządzonym społeczeństwie. Znaczy rządzonym. Chodzi o niepisane zasady, prawda?
Mhm.
I my z kolei jesteśmy bardziej przyzwyczajeni do tej zasady wolność Tomku w swoim domku. To w Norwegii nie przechodzi. Norwegia jest w dużym stopniu państwem socjalistycznym. Ja właśnie od takiego państwa uciekłem w roku osiemdziesiątym trzecim i teraz znowu, kiedy widzę, że ten socjalizm norweski ma się w najlepsze, postanowiłem wrócić do Polski, ponieważ Polska na powrót staje się krajem normalnym. I ta duża wolność osobista, którą się ma w Polsce, jest bardzo przez nas, Polaków, którzy tu mieszkają, bardzo słabo doceniana, ale doceniana jest przez wielu obcokrajowców. W Norwegii państwo ma dużą kontrolę nad obywatelem i może bardzo głęboko ingerować przez różnego rodzaju instytucje państwowe w życie prywatne obywatela. O tym się przekonują polscy rodzice, którzy mają kontakt z okrytą taką no, złą sławą instytucją pod nazwą Barnevernet, a więc Urząd Ochrony Dzieci. Polskie dzieci, polskie rodziny bardzo szybko się przekonują, że nie mogą tak od sobie wychowywać dzieci według własnego widzimisię. Wszystko odbywa się według pewnego rodzaju wzorców i jeżeli wychowanie dziecka odbiega od pewnego rodzaju wzorców, następuje ostra korekta ze strony państwa poprzez czy to pracowników przedszkola, szkoły, nauczycieli, urzędników powiedzmy zatrudnionych w szkole. Także Norwegia tylko z pozoru jest krajem bardzo tolerancyjnym, ma taką opinię, ale proszę sobie wziąć pod uwagę, że na przykład katolicyzm w Norwegii został zakazany dekretem królewskim w roku tysiąc pięćset trzydziestym siódmym, a więc od tego czasu datuje się wyjątkowo brutalne prześladowanie księży katolickich, w ogóle wiernych katolików w Norwegii. I katolicyzm dopiero odzyskał w Norwegii prawo bytu, uwaga, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym, tak? Więc możemy na ten temat sobie powiedzieć, że to społeczeństwo pomimo różnego rodzaju zalet ma pewne,
Wspominał pan o, o tych prawach. Z nich wynikało, że każdy Norweg powinien być w stosunku do drugiego równy. Ale, ale równocześnie pan mówi o...
no nie tyle równy, co mam pan na myśli Janteloven, tak?
Mhm. Tak, dokładnie.
To jest prawo, które mówi w ten sposób: nie wychylaj się, nic nie znaczysz, musisz się podporządkować większości. To nie chodzi o równość, tylko żeby nie podskakiwać,
Rozumiem, żeby się nie wychylać, ale to w pewien sposób jest jakby, no, znaczy być może u podstawy miały leżeć, miała leżeć równość, a, ale
żeby się nie wychylać. Nie, chodzi o to, że po prostu jednostka nie ma żadnego głosu i nie ma znaczenia. Trzeba się podporządkować społeczność, tak.
liczy się społeczność.
A jeżeli się nie podporządkujesz, no to po prostu cię w jakiś sposób delikatnie no, stąd wysiudamy, tak?
Rozumiem, rozumiem. Również pan najpierw był tłumaczem, potem był dziennikarzem na terenie Norwegii dla norweskich mediów, czy korespondentem dla... Również pan wspomniał, że jest pan korespondentem, ale czy pan był dziennikarzem dla norweskich mediów na początku, czy, czy jakoś inaczej to wyglądało?
Dla norweskich mediów nie byłem nigdy dziennikarzem zatrudnionym nigdzie na stałe. Pisałem rzeczy na zasadzie freelancera.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o współpracę z polskimi mediami, była bardziej uregulowana. Miałem kontakt, zresztą do dzisiaj mam z niektórymi mediami i bardzo trudno jest w Norwegii cudzoziemcowi zostać dziennikarzem. To jest w ogóle dosyć ciekawe, ponieważ wielokrotnie starałem się znaleźć zatrudnienie w jakichś mediach norweskich, czy to w jakiejś większej gazecie, czy też w telewizji. Jednak mimo najlepszych kwalifikacji, unikalnych kwalifikacji, żadna z redakcji nie była zainteresowana współpracą ze mną, co jest bardzo ciekawe. Norwedzy wolą wykorzystywać swoich dziennikarzy i oni w tej chwili kształtują obraz Polski na podstawie informacji zwykle zdobywanych z drugiej, z trzeciej ręki. To jest wielki mankament dziennikarstwa norweskiego, ponieważ norwescy dziennikarze nie znają ani w ząb języka polskiego i obraz Polski w związku z tym jest niezwykle no, wypaczony i jest tendencyjny w tej chwili w Norwegii. To jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o moją decyzję o powrocie do Polski, ponieważ Artykuły i materiały ukazujące się na temat Polski w Norwegii są bardzo słabe jakościowo, ale mimo to one kształtują jak gdyby stosunek władz norweskich do państwa polskiego i ten stosunek nie jest oparty na rzetelnych analizach, tylko jest oparty na doniesieniach medialnych. W związku z tym norweskie państwo, politycy norwescy są bardzo źle nastawieni do Polski. Jest to moim zdaniem bardzo niesprawiedliwe podejście. No i ponieważ te niechętne nastawienie do Polski się nie zmienia, uznałem, że nie jest przyjemnie mieszkać w kraju, który w sposób niesprawiedliwy, powiedzmy, odnosi się do, do Polski, do naszej suwerenności, do tego, w jaki sposób polska demokracja funkcjonuje, w jaki sposób mamy urządzić swoje państwo. Ale wracając do pana pytania, najpierw pracowałem dla mediów polskich, a jeśli chodzi o norweskie, pisywałem tam artykuły na zasadzie freelancera.
Ten obraz Polski przedstawiany w norweskich mediach i stosowany przez norweskich polityków, jak pan myśli, dlaczego jest taki, według pana negatywny?
Jest to spowodowane przede wszystkim tym, że Norwegia jest, tak jak powiedziałem, krajem bardzo zlaicyzowanym, jest to kraj socjalistyczny, nie wahałbym się użyć tego słowa. Mimo że u władzy w tej chwili teoretycznie jest prawica i skrajna prawica, to jest to tylko prawica z nazwy. Ona w rzeczywistości kontynuuje program Norweskiej Partii Robotniczej, która w zasadzie nieprzerwanie dzierży władzę od, od czasów, można powiedzieć, rewolucji w Rosji.
Seria filmów o powrotach Polaków z Norwegii sponsorowana jest przez Multinor, firmę pomagającą w sprawach urzędowych i uzyskaniu kredytu w Norwegii.